Miśka daje radę. Nauczyła się jeździć trzy dni temu i codziennie ćwiczy. Ojejku, trawnik, patrzcie, jak pięknie nam odżył. Nie ma już śladu po tej suchej plamie. Za to fontanna z psikusem, ładnie mówiąc, jak zawsze. Patrzcie, jakie mamy arbuzy. Ten największy, później chyba tamten.
Który?
Tamten drugi. Ile ich mamy?
Ale zobacz, jeszcze tutaj.
Pięć, tak? A, tam są dwa, okej. Nie zdążyliśmy jeszcze zjeść pomidorów obrywanych ostatnio, ale to już też trzeba zerwać.
A ja jestem w czapeczkach. A ja jestem
Dzień dobry, dzień dobry. Gości dzisiaj będziemy mieć dopiero na wieczór, ale lecę na zakupy, żeby coś ogarnąć, może jakieś ciacho zrobię, ale też za niedługo, myślę, że po ósmej, może koło dziewiątej, przyjedzie do nas firma i będą kończyć taras, więc jak już będzie wszystko skończone, to Wam pokażę. Ale rzeźko u nas, nie wiem ile stopni, ale za dużo to nie będzie. szesnaście i pół. Ale lato mamy. Jakie piękne kwiatki kupiłam, patrzcie jakie goździki, śliczny kolor mają. Figa, figa, pachnie ci tam, co?